Jesteśmy już po doświadczeniu dwóch pierwszych edycji, które były przebojem rynkowym i ja sama i wyrażałam, i słyszałam ogromne zadowolenie uczestników. Rzeczywiście to jest po pierwsze bardzo ważny na bieżąco temat i dla biznesu, i dla administracji, i dla jednostek użyteczności publicznej, a z drugiej strony jeszcze mało kto go dotyka i w dodatku tak przekrojowo. Dzisiaj staraliśmy się trochę uporządkować tę materię, bo tak jak ja to zresztą wielokrotnie mówiłam, te konferencje nasze są takie bardzo mięsiste, bardzo gęste, krótkie przerwy, bardzo dużo tematów. W zasadzie nawet powiedziałabym, że długie sesje, ale bardzo krótkie wystąpienia w trakcie tych sesji, więc masa informacji pokazuje również to, jak bogaty to jest temat, jak wieloaspektowy, jak wiele rynków dotyka i trzeba zacząć myśleć o nim już w jakimś porządku wykorzystania danych, czy takiego życia danych w organizacji, począwszy od tego, w jakich warunkach zaczynamy je stosować, w warunkach prawnych, w warunkach otoczenia biznesowego, otoczenia finansowego, przez zagospodarowanie ich w samej organizacji, sposób, w jaki je zbieramy, w jaki pilnujemy ich jakości, a później wszelkiego typu zastosowania, silnie przecież regulowane na wielu rynkach, bezpieczeństwo tych danych, dzielenie się nimi, wiele aspektów takich, które spędzają w tej chwili sen z powiek przedsiębiorcom, bo bardzo dużo się też dzieje w obszarze regulacyjnym i budowane są różne ograniczenia i limity. A tymczasem o nich, właśnie o danych się mówi, że są takim paliwem przyszłości i że będą napędzać przy, przyszłe biznesy. Widać to już w zastosowaniach przeboju tegorocznego, czyli sztucznej inteligencji, w przyszłych zastosowaniach w gospodarce kwantowej. I o tym dzisiaj rozmawialiśmy, jak tematykę tę uporządkować, a z drugiej strony nadać jej taką konkretną wartość biznesową, też w pewnym sensie opowiadając o niektórych tematach już w sposób nie zaledwie ich dotykający, tylko pogłębiający taką niezbędną wiedzę biznesu. Konferencja zapowiada się może nawet jeszcze lepiej niż poprzednie, chociaż mi jest trudno sobie to wyobrazić, ale na pewno będzie Dla tych szczególnie, którzy już byli uczestnikami, tą wartością dodaną pogłębienie niektórych z tych tematów takich kluczowych, jak choćby cyberbezpieczeństwo, czy właśnie budowa zasobu danowego w organizacji. Więc serdecznie zapraszamy na tę konferencję. To na pewno pozwoli wznieść własne biznesy i zbudować nowe biznesy na nowym poziomie. Zapraszamy serdecznie na Data Economy Congress. Będzie to dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego marca przyszłego roku, dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w hotelu Westin.